Ojejku, a więc opowiedz mi dokładnie od samego początku, jak to było. A więc, no dobrze. A więc to było niestety tak. Ojejku, jak jest późno. Nareszcie jestem na miejscu. Teraz pójdę do, do recepcji, żeby wynająć jakiś pokój. W ogóle ciekawy hotel. Uff. Dzień dobry panu. O. Ojejku, dzień dobry. W czym mogę pomóc? Ja bym chciał pokój wynająć. Rozumiem, pana pokój to będzie A cztery i będzie musiał pan za niego zapłacić sto dolarów. Dziękuję, dziękuję. Do zobaczenia. Ten recepcjonista był bardzo miły. Jestem bardzo ciekaw, dlaczego to jest tutaj tak mało osób. Podobno to nowy hotel. Może dlatego? A cztery. Mój pokój. Mam, mam mój pokój. Mam nawet własny kominek. No dobrze, położę się od razu spać, ponieważ jutro z rana jadę do nowej pracy i lepiej bym się nie spóźnił. Ja, gaszę kominek. No, to czas iść spać. Ejku, ale się wyspałem. No dobra, czas wyjechać z hotelu do nowej pracy. Tylko jeszcze się stąd wymelduję. Dzień dobry, ja bym chciał wymeldować. W porządku, był pan zadowolony z pokoju? Oczywiście, był bardzo ładny. Hotel, pokój też jest ładny. O, to miło słyszeć. Zapraszamy ponownie. Do widzenia. Do widzenia. Uch. Za chwilę muszę do tej pracy jechać, jejku, jak mi się nie chce. Co? No nie, no nie! Samochód mi się zepsuł, już dawno miałem go do tego mechanika głupiego wziąć. Pierwszy dzień w pracy i się spóźnię. Szef mnie udusi, szef mnie zniszczy. Teraz muszę iść do miasta piechotą. Kurczę, no nie mogę, nie wytrzymam. Druga pięćdziesiąt cztery. Hmm. Jakiś pechowy dzień mam tutaj. Nie wytrzymuję tego. Nerwowo.
Co jest? Nie mogę! Samochód mi się tam zepsuł, jeszcze się musiał deszcz rozpadać. Pechowy dzień jakiś jest tutaj. Wszystko jest przeciwko mnie, mam tego wszystkiego dosyć. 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 Mam wszystkiego, co tutaj doświadczam, dość. Wow, teraz przez tunel i będę w mieście. O, mamy jakiś warsztat samochodowy. Od razu tam pójdę do środka i poproszę o zaholowanie tego mojego auta, który ponieważ on stoi na tamtej drodze opuszczonej. Ktoś go w końcu ukradnie. Aj, aj, aj. Daniel. Cześć, czy mogę ci pomóc? Potrzebuję pomocy. Daniel. A w czym dokładnie potrzebujesz mojej pomocy? Samochód mi się zepsuł, holownika będę potrzebować. A gdzie jest twój samochód? E, mój samochód to on stoi przy drodze numer pięćdziesiąt dwa. Dobrze, zaholujmy twój samochód, przed nas niedługo. Dziękuję, do widzenia. Jejku, jestem taki spóźniony. Przynajmniej o, przynajmniej o dwie godziny. Szef mnie zabije. Szef mnie zabije, wyleje z roboty. Na szczęście, ale jedyna pozytywa jest taka, że chociaż ten, auta nie jeżdżą. Mogę spokojnie chodzić po ulicy. I to jest chyba jedyna dobra rzecz. Ach. Fajne takie chodzenie po ulicy, bardzo fajne. Ach, no zaraz do szefa. A gdzieś ty był, człowieku? Miałeś tu być dwie godziny temu. Prezes o ciebie pytał i raczej nie będzie zadowolony z tego, bo spóźniłeś się pierwszego dnia. Jejku, długa historia, to prezesa którędy? Windą na samą górę. Ach, to teraz do prezesa. Dzień dobry, ja do prezesa w sprawie tej pracy. Rozmawialiśmy ostatnio przez telefon. A, rozumiem, ale tu pan miał być bodajże dwie godzinki temu. Ale nie wnikam, prezes czeka w swoim gabinecie. Wszyscy wiedzą, wszyscy się będą śmiać. Nie wytrzymuję tego. Proszę, proszę, a kto tu się w końcu zjawić? Wiesz, kiedy miałeś być? Mam nadzieję, że masz dobre wytłumaczenie, inaczej z tej pracy cię wywalę. Szefie, przepraszam bardzo, ale mi się samochód zepsuł.
I na tamtej drodze zepsuł mi się samochód, musiałem iść piechotą do miasta i poprosić, by mi go zaholowali mi go do warsztatu. Mam tutaj potwierdzenie od mechanika. No dobrze, tym razem ci się udało, ale mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy. A co mam w ogóle robić? Słuchaj, jesteśmy nową firmą komputerową, ale od razu idziemy na głębokie wody. Tworzymy wspaniałą grę dla graczy. Jest ona jeszcze w fazie testów. Twoim zadaniem dzisiaj będzie właśnie przetestowanie tej gry. Zejdź windą na poziom biura i idź do swojego stanowiska A dwa. Na swoim komputerze będziesz miał grę, która nazywa się Minecraft. Właśnie ją musisz przetestować. Rozumiesz? Em, rozumiem. Ajajaj. Ciężkie życie ja mam, bardzo ciężkie. Ech. Włączanie Minecrafta. Proszę czekać. Zadanie. Parkour. A, no to czas testować tą nową grę dla graczy. Ojejku, co jest? Mamy, mamy więc już chyba pierwszy błąd na tej gierce. Ojeju! Co to jest za gra głupia? Ciągle mnie w niej wywala. Co jest grane? Ua, ała. Ojejku, to jest, ta gra jest strasznie zbugowana. Nie wiem, nie wiem, nie wiem co ten prezes, na co ten prezes liczy. Kompletnie tego nie wiem. Nie wiem i nie chcę tego zrozumieć. Ojejku, znowu? Znikające bloki, chowające się bloki. Co się tu dzieje? Co to za, co to za niedorobiona gierka jest? Ojcz, co jest? Ojejku. Znowu? Nie, nie mam tej gry dosyć. Ona jest do niczego. Klikam. A tutaj, co my tutaj mamy? Aha, czyli będę potrzebował sześćdziesiąt. Jejku. To mi chwilę, ojeju, zajmie.
Jeszcze kilka i będę miał już na jeden guzik. No. No, mam czterdzieści. A, to będzie mnie już stać aż na dwa. No to jeszcze jeden i będę mógł ten. Skończyć tę grę. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ajaj, bo jeszcze potem chcę iść, bo jeszcze potem ten. Jest późna godzina i bym chciał jeszcze do hotelu potem dojść. Nie hotelu, tylko bloku, w którym będę mieszkać. Zobaczyć, jak on wygląda po tym ciężkim dniu. No, teraz będę miał na wszystko. I co teraz? O! O, a to mi się, a to mi się bardzo podoba w tej grze, w tej, w tej grze od tej firmy. Wszystko, wszystko, większość rzeczy w tej grze jest w porządku. Obejrzę sobie teraz wiadomości na laptopie. Witam, z tej strony Michał Maciejewski. Ja dzisiaj zaczniemy od najnowszych wiadomości z świata Minecrafta. Kilka godzin temu w hotelu, gdy pewna grupa dzieci bawiła się w chowanego, odkryli tajemniczą piwnicę, w której byli przetrzymywani ludzie. Jedna z naszych reporterek jest na miejscu. Um, Alicja, słyszysz, jak nie słyszysz? Słyszę głośno i wyraźnie. Jak sami widzimy, w miejscu byli przetrzymywani przetrzymywane niewinne osoby. By? Na szczęście jest już pomoc medyczna, która opatrzy te osoby. A było naprawdę sporo. Sprawca incydentu, czyli właściciel hotelu, został aresztowany przez policję i czeka go rozprawa sądowa. Dzieci, które e, odnalazły tę piwnicę, okazały się małymi bohaterami. Komendant policji za pomoc w znalezieniu zaginionych ludzi w nagrodę zorganizował dzieciom wycieczkę po komisariacie. O, a to ciekawe, teraz nareszcie wiem, dlaczego tak mało ludzi było w tym hotelu. Każdy, kto tam przyjechał, był zamykany w tej piwnicy. Jestem ciekaw tego dlaczego, ale to nie jest już ważne, to nie moja sprawa, tylko detektywów. Na dzisiaj wystarczy tej ciężkiej roboty. Czas iść, czas iść do warsztatu samochodowego, żeby ogarnąć, co się stało z moim autem. Tak będzie najlepiej. Ach.
Mam wrażenie, mam jakieś wrażenie, że lepiej mi się ten dzień teraz układa. Może, może to było tylko takie zmylenie? Złego dobre początki? Dzień dobry, ja bym chciała o samochód zapytać. Dzień dobry, pojechaliśmy na to miejsce, jak pan mówił. Niestety, niestety, niestety żadnego auta tam nie było. Jeśli zapomniał pan zamknąć drzwi, to został na pewno skradziony. Um... O nie, zapomniałem. No i co ja teraz mam zrobić? Nie pozostaje panu nic innego, jak zgłosić kradzież na policję. Rozumiem, w takim razie dziękuję za pomoc. I po co ja to w ogóle mówiłem? Po co? To jest dobry dzień, po co? Auto mi skradli, wszystko mi ukradziono. Dzień kompletnie do niczego. Dzień dobry, chciałbym zgłosić kradzież mojego samochodu. Kiedy samochód został zabrany? Um, to było chyba dzisiaj. Um, fajnie, dobrze, że zgłosił pan kradzież tego samego dnia. Są jeszcze duże szanse, że znajdziemy pański samochód. No dobrze, niech pan przejdzie przez te drzwi obok i na samą górę do pokoju przesłuchań B jeden. Złoży pan zeznanie. O, bardzo dziękuję. Do widzenia. To tutaj miało być. Tutaj. Dzień dobry. To pan chciał zgłosić zeznanie w sprawie kradzieży auta? Tak, to ja byłem. E, dobrze, proszę powiedzieć, jak się pan nazywa. Franioto. A więc dobrze, Franioto, powiedz, co się dokładnie stało. Jechałem samochodem do pracy. Jechałem z hotelu do pracy samochodem, bo to auto mi się zepsuło, więc zaparkowałem nim na poboczu, poszedłem do warsztatu, żeby go zaholowali. Tam ci dojechali na miejsce holownikiem, tego samochodu nie było. Proszę podać numery rejestracyjne samochodu. Czy jakie to były numery? M C cztery cztery L. Chyba nie, to było chyba X cztery J pięć sześć. W porządku, niech pan jeszcze tylko powie, kiedy zdarza się kradzież. To było dzisiaj. To fajnie, że zgłosił pan kradzież tego samego dnia. Mamy duże szanse, że znajdziemy pański samochód. Cieszę się bardzo. No dobrze, na dzisiaj to będzie wszystko. Jeśli chce pan coś wiedzieć, to odezwiemy się. Jeśli coś od-, odkryjemy, to się do pana odezwiemy. Okej? Okej, do widzenia.
Oj, widzę, że się rozpadało. Tutaj ta burza. Czas iść do mieszkania. Po drodze do McDonalda kupię coś do jedzenia. Mam nadzieję, że sobie kupię jakąś dobrą kanapkę, bo jestem taki głodny, zmęczony, wykończony. Auto mi gwizdnęli, najgorszy dzień w moim życiu. Mm. Dzień dobry, w czym mogę służyć? Coś do jedzenia chciałbym kupić. Rozumiem, polecam jedziemy z pudełka kurczaka lub hamburgera, lecz mamy same kotlety, ponieważ dowieźli nam bułek. Wezmę kotleta z hamburgera. Proszę bardzo, może coś do picia? Butelkę wody. To będzie razem dziesięć dolarów do zapłaty. Proszę, do widzenia. Nawet nie mogę w McDonaldzie zjeść dobrze jedzenia. Nie mogę. To jest za zabiegany dzień. Idę prosto do mieszkania, to są cegły. Już to jest już odrobina przesady. Już to jest już granica nienormalności. Nawet w McDonaldzie nie mogę zjeść dobrego jedzenia. Użytecznego posiłku. Nie wytrzymam tego. Ale w końcu mam chociaż własne mieszkanie. Teraz do windy, na ostatnie piętro. Mam, mam mój numer mieszkania to bodajże jest piętnaście. Kurczę, nie tutaj. Tutaj. Jest już późno, mogę jeszcze coś zjeść lub od razu położyć się spać. Jutro kolejny dzień w pracy. Ajajaj. Fajny telewizorek mam tutaj. Fajny domek mam tutaj urządzony. Aj, idę spać. Mam dosyć tego całego dnia. Obym zasnął. Co to było? Ej, ktoś pistoletu strzelił. Pójdę na korytarz, żeby to sprawdzić. Już ja nie mogę, no nawet się wyspać nie mogę. Jaki dzień zabiegany, jaki gówniany dzień ja mam. Nie wytrzymuję tego nerwowo. Ktoś może być tam w tym mieszkaniu, może umrzeć. Muszę tam wejść przed policją. Halo? Słyszałam wystrzał z broni. Jest tu ktoś? Za tymi drzwiami coś musi być, tylko są one zamknięte na klucz. Poszukam w mieszkaniu, może gdzieś coś będzie leżeć. O, mamy klucz. Piwo, karty, strzykawka, dużo mleko. Co się tu za straszne rzeczy musiały dziać? Ja się boję. Jeju, co jest? Co to jest? Martwy, nieżywy człowiek? Co jest? Nic nie rób. Nie powinienem go ruszać, mogę zatrzeć ślady przestępcy. Ani kroku dalej! Aresztujemy cię!
Mamy dla pana dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że nasi detektywi zbadali ciało i nie znaleźli twoich odcisków palców, a zła, że niestety jesteś jedyny na razie podejrzewany w tej sprawie. Co się teraz ze mną stanie? Czeka pan na rozprawę w sądzie, lecz zanim to nastąpi, zostanie pan przewieziony do innego komisariatu i tam będzie pan czekał na rozprawę. Ale tak między nami, to bardzo dobrze, że pan dotknął tego ciała. Jest mała szansa, że dostanie pan wyrok em, w nawiasach. Ja nie mam siły. To miał być normalny dzień. Normalny dzień. Miałem iść do pracy, po pracy sobie coś przegryźć i obejrzeć Netflixa. A tu co? A tu co? Do pierdla chcą mnie wpakować. Ja już nie wytrzymuję. Jeszcze tutaj, jeszcze zrobią zamach na mnie, czy co? Porwią mnie jacyś włamywacze? Rozwalą samochód policyjny i co? Jacyś włamywacze mnie tu porwą? Co jeszcze będzie? Co jeszcze tu może się z tego wydarzyć? Co? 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 Oła! Co jest? Szefie, policjanci załatwieni, gość powinien być w środku. Musimy się dostać do środka jakoś? Niestety nie otworzymy zamka. Reagują na głos policjantów, a policjanci nie żyją. Jedyną opcją jest C cztery. No to dobra! Wysadzać to wszystko! W dymy! Uwaga, kryć się! Trzy, dwa, jeden! Odpalamy! Co się stało? Gdzie ja jestem? Halo! Pomocy! Ratunku! E, dobra, gość jest zamknięty w piwnicy. Teraz czekamy na naszego klienta. A kiedy on dojedzie? Już do nas jedzie. Powinien być za około godzinę. O nie, muszę jak najszybciej się stąd wydostać, tylko jak? Tym odłamkiem metalu mógłbym te kraty tutaj przeciąć. Po co ja to mówiłem? Ja już nie mam siły. Mówiłem tym więźniarce, że wystarczy, że jeszcze do pecha brakuje, żeby ktoś mnie tutaj porwał i wysadził ten samochód. Ale ja nie wierzyłem w to. Myślałem, że dla żartu to powiedziałem, żeby sobie jakkolwiek ten czas polepszyć. Ciężki dla mnie czas. A tutaj to się staje rzeczywistością. Czemu ja mam tak źle? Czemu? Czemu? Ale chociaż udało mi się stąd uciec. Teraz muszę być cicho, bo inaczej ktoś mnie może usłyszeć. Ale tu muszę poszukać jakiegoś wyjścia z tego budynku. Jakieś tutaj wejście, coś, co mi może pomóc w ucieczce.
Coś, co może mi chce pomóc. O, mam jakiś klucz. Mam nadzieję, że ten klucz mi pomoże w wyjściu stąd. Tylko że tak średnio wiem, gdzie jest wyjście. Tutaj. I teraz prosto do wyjścia. Mam już tego... Udało mi się, uciekłem z tego miejsca. Teraz czym prędzej uciekam, tylko gdzie? Tutaj. No jejku, co ja mam teraz robić? Muszę jakiejś pomocy poszukać, ale gdzie? Gdzie? Jak ja tego nawet nie wiem, gdzie mam tej pomocy szukać? Tam jakieś ruiny widzę, może tam coś poszukam jakiejś pomocy. Napiję się wody. I po co ja tej wody się napiłem głupiej? Yy. Teraz jestem ociężały cały. Yy. Cały ociężały jestem teraz. Już tego dnia mam naprawdę dosyć. Czemu ja muszę być tak źle? Czemu? Mm. Jestem taki zmęczony, że nie mam siły na to pierdolenie moje. Idę pod te ruiny. Niech tam coś będzie, bo jak nie, to ja się autentycznie po prostu załamię. Tam patrzę sobie z góry i widzę, że to jest jakiś dom bardziej em, luksusowy. Halo, jest tu kto? Potrzebuję pomocy. Ym, te tutaj miecze muszą coś robić, tylko brakuje tutaj jednego miecza. Gdzie mogę go znaleźć? Ech. O, tu coś leży. Hmm. Jaki dzień zabiegany, ja już nie wytrzymuję. Coś się ruszyło. O, a tutaj co jest? Co tutaj się znajduje? Mamy dźwignię i złoto, czyli efekt, efekt supernowej trzy. Ten pechowy dzień nie jest pechowym dniem, tylko najlepszym dniem w moim życiu. Mam złoto! Jestem bogaty! <laughs> Ale idealny dzień! Jaki ja jestem szczęśliwy! <gasps> Co to jest za miejsce straszne? Co jest? <clears throat> Ja nie mogę! Wynoszę się stąd, wynoszę się z miejsca! Ojeju! Kim jesteś? Kim? Łe! Ała!
A, zobaczymy, co dzisiaj mamy do zrobienia. Dzisiaj moim zadaniem będzie sprawdzenie starego domu Williamsów. Widziano podobno ostatnio jakiegoś pracownika firmy komputerowej, który zaginął. No, ciekawie. Ubiorę się. Elegancko tu wyglądam w ogóle i idziemy tam. Hmm. O ile mi się zdaje, to ten, to ten pracownik tej firmy komputerowej, to on bodajże mojego kolegi zgłaszał bodajże um, zaginięcie, ten, porwanie aut, ten, kradzież auta zgłaszał. Ciekawie, ciekawie. A, i tu chyba też go aresztowano za zabójstwo? Dziwne. I jeszcze teraz, i jeszcze doszło do zamachu na jego więźniarkę i zaginął. To też jest bardzo dziwne. trzydzieści minut później. Jestem prawie na miejscu. Jakie dziwne miejsce, tutaj nigdy nie byłem w ogóle. Co za dziwny dzień. Co się tu w ogóle dzieje? Ja tego nie rozumiem. Oskarżony oskarżyli go o zabójstwo, auto ukradli i zaginął. A, i samochód, i, i, i jeszcze dodatkowo jak go wie, wieźli do aresztu, do auto napadnięto. Jakie dziwne to wszystko. Rozejrzę się trochę po tym miejscu i zobaczymy. W tej skrzyni na pewno musiało coś kiedyś być. Na pewno! Tylko teraz tego nie ma. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Hmm. Kto robi takie rzeczy? Co jest? Ojeju! Jestem ciekaw, że będę tutaj tego pracownika tej nowej firmy komputerowej. Muszę jeszcze trochę poszukać. Jeju, ja muszę wziąć urlop i wyjechać do rodzinnej wioski, odpocząć trochę po tym wszystkim. Pod tą ścianą coś jest, jakieś pomieszczenie. Muszę poszukać czym czegoś? Czy będę mógł tylko rozwalić ten bruk? Tylko gdzie to może być? Ach, ach, udało się otworzyć te głupie kraty. O, kilof. To teraz z całej siły. Kamienny kilof i kamienna ściana. Bum. Udało się. Hajku, i kolejna ofiara. Będę musiał wezwać techników, żeby zabezpieczyli dowody w tej sprawie. Ajajaj. Witam, z tej strony po raz kolejny Michał Maciejewski. Dostaliśmy informację od policji w sprawie zaginionych osób w dziwnych okolicznościach. Jak na razie jeszcze nie odnaleziono sprawcy tego incydentu, dlatego prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności.